Gramy sobie znowu, bo wyłączyłem telefon. Nie wyłączyłem. Klikłem taki przycisk magiczny. Ja nie wiem, jak mam grać, bo mi mikrofon. No nie, wyłączyłem grę. Tak se pogram. Ale bagżdul. Ale ból. E, mm. Ale, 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 ale Bruce Wal. Cenzura. Wyłącz to. Mm-mm. Mm-mm. Baczność. He, ale się boi tej mikstury, że wybuchnie. Nie widziałem tej animacji jeszcze. Muszę to zrobić, bo przecież... Nie no, wystarczy go uderzyć w głowę, pokażę. Tak wystarczy zrobić i instantly się po prostu znika cała pianka. Mm. Złamane kości. Ja jakby ktoś mi tak zrobił, nie? Jakbym był takim małym, to bym miał kości wszystkie połamane. To bym miał wszystko złamane. <laughs> La, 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 la. Ja, ja, jak tak właśnie robiłem, patrzył się na tego gościa i on czkawki dostał. Co? Co to było za lag? Aha. Myślałem, że się nie nagrywa. Ale bym był zły. O, zniknęło. Ale, ale grubus. Co to było? Ej, co on chyba głodny był? Bo niemożliwe, że... <laughs> No, no laguje się, bo ile mam baterii? trzydzieści sześć, to jak to?
Ej no, ja nie wiem, czy się nagrywa w ogóle. No co za zło. Ja myślałem, że ja bater... że mi się wyłączyło. To nie są gracze, to są boty. Co? Co? Co ja tu napisałem brzydkiego? To już dawno napisałem. E, Ale mi miejsce. Hehe, by się rozbił. Ale to chyba nie są boty. Mm, To są boty jednak. Chociaż mam pomysł na tytuł. Faster. No nie, zepsułem. Dziękuję, wy- odinstaluj to za te reklamy. Nie no, taki poziom nabił, to przecież czemu miał